Monika Gadzińska, witam Państwa i zapraszam na kolejny odcinek magazynu Smaki Poznania. Święta Wielkanocne zbliżają się wielkimi krokami. Jeżeli nie mają Państwo jeszcze pomysłu na to, co przygotować na świąteczny stół, warto zostać z nami. Dzisiaj uczniowie Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 pokażą Państwu dwie świąteczne potrawy. Zapraszam!
Dzisiaj przygotuję dla Państwa tartaletki z ciasta francuskiego z sadzonym jajkiem i wędzonym łososiem.
Do przygotowania przekąski potrzebujemy jedno opakowanie ciasta francuskiego, 100 g wędzonego łososia, 6 jaj przepiórczych, 3 ogórki kwaszone, masło klarowane, jedno jajko, szczypiorek, sól i pieprz.
Zabieramy się do pracy.
Zaczynamy od rozwinięcia ciasta francuskiego. Za pomocą np. szklanki wykrawamy krążki. Gotowe krążki przekładamy na papier do pieczenia. Każdy krążek dokładnie smarujemy jajkiem. Wstawiamy do piekarnika na 10-15 minut. Pieczymy w temperaturze około 200 stopni Celsjusza. Teraz pora na przygotowanie jaj. Na patelni rozgrzewamy masło klarowane. W tym czasie wybijamy jaja przepiórcze na talerzyk. Wkładamy jajko na rozgrzaną patelnię. Oprószamy solą i pieprzem. Smażymy chwilę pod przykryciem. Kiedy jedno jajko wkładamy na patelnię, poprzednie jest już gotowe do spożycia.
Wypieczone krążki na złoty kolor przekładamy z blaszki na talerz. Nie są gorące, dlatego możemy to zrobić ręką. Następnie na krążki kładziemy gotowe jajka. Łososia zawijamy w rulon i kładziemy na jajko. Dodajemy szczypiorek i układamy pokrojonego w kostkę ogórka kwaszonego. I gotowe! Taka finezyjna przekąska z pewnością uatrakcyjni nasz wielkanocny stół. Intensywny smak wędzonego łososia idealnie zostaje przełamany jajkiem i ciastem francuskim.
Dzisiaj przygotujemy babkę poznańską, do której przygotowania potrzebujemy mąkę pszenną, cukier, jaja, mąkę ziemniaczaną, margarynę i śmietanę.
Do przygotowania babki wielkanocnej potrzebujemy 100 g mąki pszennej, 200 g cukru, 4 sztuki jaj, 100 g mąki ziemniaczanej, 100 g margaryny, 5 g proszku do pieczenia, 10 g cukru wanilinowego, 75 ml 30% śmietanki, 30 g kakao i 20 g cukru pudru do posypania.
Zabieramy się do pracy.
Zaczynamy od miksowania margaryny. Stopniowo dodajemy pozostałe składniki, cały czas miksując. Cukier, żółtka jaj. Wszystkie składniki ucieramy mikserem na wysokich obrotach, minimum przez 10 minut. Mąkę ziemniaczaną mieszamy z mąką pszenną i proszkiem do pieczenia.
Do większego naczynia wlewamy białka jaj i ubijamy na pianę. Ubijamy schłodzoną śmietankę. Do tłuszczu z mąką dodajemy pianę z białek i śmietanę. Wszystko razem mieszamy. 2/3 ciasta wlewamy do formy. Formę przed nałożeniem ciasta należy wysmarować tłuszczem i wsypać odrobinę mąki. Pozostałą część ciasta mieszamy z przesianym kakao. Tak przygotowane ciasto wkładamy do formy na wierzch. Wyrównujemy powierzchnię i wstawiamy do rozgrzanego piekarnika. Pieczymy około 45 minut w temperaturze od 180 do 200 stopni Celsjusza. I gotowe! Babkę wielkanocną po wyjęciu z formy warto posypać cukrem pudrem. Babka jest ciastem bardzo łatwym do wykonania i niezbyt pracochłonnym. Warto zatem na święta przygotować ją samemu. Świąteczny deser nie może obyć się przecież bez tradycyjnej babki poznańskiej. Życzymy Państwu smacznych świąt wielkanocnych.